W moich oczach będziesz ty.
Piękne.
Póki śmierć,
Cieszę się, że przyszedłeś.
póki koniec świata nie nadejdzie.
Ja też.
Dla twojego dziadka.
W moich oczach będziesz ty.
Żeby poczuł się jak w domu.
Mój pradziadek nazywał się Michał Jukrewicz.
Póki śmierć,
Mogłabyś mi odszyfrować te nuty?
póki koniec świata nie nadejdzie.
Piękna ta niedokończona fraza.
W moich oczach będziesz ty.
Trochę jak niedokończone życie.
Dopóki śmierć, dopóki koniec świata nie nadejdzie.
Ty już wiesz, prawda? Tu wiesz.